Siemanko, ankos T V, yy, za kamerą Kaczmar, koło mnie Kamil Oniszczuk, siemanko.
Siemano wszystkim.
Cieszę się, że wróciliśmy do kręcenia programu w ankos T V.
No, tak wiesz, obudziłeś się wcześniej niż zamierzałem wstać, ale tak to się cieszę.
Ale i tak musiałem czekać na gwiazdę i czekałem jakieś dobre piętnaście minut.
No bo dopiero jak dzwoniłeś, to dopiero się przebudzałem. Musiałem jeszcze szybko zjeść, wypić szybką kawkę i zejść na dół.
Dobra, Kamil Oniszczuk, niedługo zbliża się jego walka na Babilon M M A, o tym sobie pogadamy na końcu. Jako że u nas jest zawsze Real Talk, to też mamy najwięcej wyświetleń, jeśli chodzi o wywiady z zawodnikami, przynajmniej naszymi. Kamilu, statystyka twoja taka ogólnie rzecz biorąc, to są dwa zwycięstwa w roku, zgadza się?
Tak, dokładnie. Dwie walki za w każdym roku, odkąd zacząłem karierę zawodową i dwa zwycięstwa.
Powiedz mi, czy chciałbyś tą yy, pasę utrzymać, czy wolałbyś sobie zrobić na przykład trzy zwycięstwa w roku? Jakie są plany na ten rok?
Ogólnie wiadomo, chciałbym mieć same zwycięstwa, nie? Przede wszystkim, a czy wyjdą trzy walki? Myślę, że w tym roku będą trzy walki, bo zaczynam to szybko. Zawsze gdzieś zaczynałem marzec, y, pierwsza walka w roku, a tu już styczeń, pierwszy, y, pierwsza walka w Babilonie, więc myślę, że druga będzie szybko. No i myślę, że zdążą się trzy, trzy, a może nawet cztery. Zobaczymy, jak się będę czuł na siłach, bo też wiadomo, ja się do każdej walki sumiennie przygotowuję i wychodzę zawsze mo-, mocno przygotowany, dlatego je wygrywam i nie chciałbym zrobić jakąś pójść na łatwiznę, odpuścić lekko przygotowanie, żeby zrobić wie-, więcej walk, tak? Nie zależy mi aż tak bardzo na pieniądzach, zależy mi na zwycięstwach, dlatego spokojnie, ale myślę, że trzy walki w tym roku będą.
No, to znaczy ta walka miała też się odbyć w grudniu, z tego co wiem, jednak odbywa się dopiero w styczniu, tak miały być trzy zwycięstwa w, albo i jedna porażka w zeszłym roku. Dlaczego nie doszło do tej walki w grudniu?
No nie no, porażki by nie było.
Żartowałem, ale musiałem trochę podbudować twoich przeciwników.
Dokładnie, a dlatego gdzieś tam organizacja Babilon M M A miała inne plany na ten grudzień, miała być, y, zorganizowana większa gala na większej hali, y, to gdzieś nie doszło do skutku, zrobili małą galę, gdzie gwiazdą walki wieczoru był Daniel Skibiński, y, mój przyjaciel klubowy, któremu pomagałem się przygotować i on zdobył, y, pas Babilonu. Y, no i powiedzieli, że w styczniu zrobią tą większą galę i będą chcieli mnie tam podpromować trochę, jako że jestem mniej wypromowany, y, niż Daniel czy Rafał Haratyk. Ale znowu wyszło, że w styczniu też nie zrobią tej większej gali i zrobią w styczniu mniejszą edycję, no ale gdzie też są fajne walki, Michał Masakra Kita z Arturem Głuchowskim, naszym tutaj kolegą klubowym, który wygra tą walkę, no i moja gdzieś walka, która jest jedną z głównych, więc też dobrze wyszło, bo mam jedną z głównych walk i gdzieś tam będę późno, y, późno transmitowany, wysoko w tej rozpisce, więc będzie kolejna okazja do promocji. Dlatego miesiąc przedłużyły się te przygotowania.
Jesteś zawodnikiem, który, który ma rekord na chwilę obecną sześć zero. To ma zawsze i swoje plusy, i swoje minusy. Zawsze lepiej się patrzy na zawodnika, który, który ma rekord do zera, zero przegranych. Zawsze taki zawodnik też jest bardziej pożądany, organizacje go chcą, może i nawet biją się o niego inne organizacje, to za chwileczkę nam powiesz, ale na pewno są też minusy, na pewno jest też ogromna presja, że wychodząc teraz do swojej siódmej zawodowej walki, na pewno myślisz o rekordzie siedem zero, ale wiadomo, no, walka toczy się po swojemu, można ją wygrać, można ją przegrać. Jeżeli ma się rekord mieszany, no to wiadomo, wygrywam albo przegrywam. Jeżeli masz rekord do zera, wiadomo, nie chciałbyś stracić yy, tak fajnego rekordu. Yy, czy czujesz taką presję przy walkach, czy znaczy teoretycznie ja to wiem, ale fani nie wiedzą, że jesteś zawodnikiem bardzo pewnym siebie, ale opowiedz, jak to wygląda.
Znaczy, no szczerze mówiąc, przygotowuję się zawsze z myślą zwycięstwa i tak samo biorę, akceptuję walki, czy, czy wchodzę tam do tej klatki. Gdzieś tam jest ta presja, no bo jeżeli jesteś niepokonany, to wszyscy mają do ciebie wielkie nadzieje i tak naprawdę jedna porażka u zawodnika, który ma taki bilans właśnie mieszany, to no nic nie robi, to bo już przegrał kilka razy, a gdzieś tam u mnie, na mnie się buduje ten jakby hype, to wszyscy, wszyscy nagle na mnie stawiają i gdyby, nie daj Boże, mi się zdarzyło przegrać, no to gdzieś tam bym spadł o wiele niżej niż jestem, aczkolwiek wychodzę pewny siebie i wierzę w to na sto procent będzie siódme zwycięstwo, bo no da się wszystko w tej klatce, tak naprawdę nie widzę opcji jakiejś, żebym mógł w najbliższej walce doznać porażki.
Jeśli chodzi o poprzednią walkę, to też wchodziłeś wtedy z rekordem pięć zero, wychodziłeś z rekordem sześć zero, ale mówiło się o tym, że przeciwnik jest bardzo, bardzo mocny i że no jednak Kamil no, tym razem może przegrać i, i nawet nie byłeś tam yy, chyba w sumie faworytem tej walki. Yy, także były takie rokowania, że no, tym razem Kamil może wyjść z przegraną walką, a stało się jak się stało.
E, tak, bo walczyłem z niepokonanym do tej pory Czeczenem, e, no i wiadomo, jak to jest, jak Polacy walczyli z Czeczenami, przegrywali z nimi, to mówili, że Czeczeni to są tacy do bicia tylko Polaków, że Polacy są dla nich do bicia, a no ja wygrałem z Czeczenem, nie, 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 nie sprawił mi żadnych problemów ani w parterze, gdzieś tam ani w stójce, to wszyscy mówili, że on był gdzieś słabszy, a mi się wydaje, że po prostu on był naprawdę bardzo dobry, miał bardzo dobre zapasy, teraz wygrał poprzednią walkę przed czasem, tylko po prostu ja wykluczyłem gdzieś tam te jego do, do, dobre strony, bo trenowaliśmy ciężko tutaj w Ankosie, robiliśmy zapasy, trener Andrzej Kościewski ułożył dobry plan, dobrze się przygotowałem motorycznie z moim przyjacielem Adrianem Malińskim i dlatego myślę, że wykluczyłem po prostu jego dobre strony, dlatego ta walka tak wyglądała, że on nic nie mógł pokazać ciekawego.
Jesteś teraz gdzieś tam pokazywany jako młody wilk, nadzieja polskiego M M A, w rankingach yy, jakichś tam portali jesteś w, w czołówce polskich zawodników, jednak yy, z różnymi zawodnikami jesteś w tych, w tych rankingach. Czy nie jest ci troszkę przykro, że jesteś stawiany z zawodnikami, których może poza kamerą nazwałbyś patałachami i uważasz, że są o wiele gorszymi zawodnikami, którzy nie powinni znaleźć się w rankingu koło takiej figury, jaką jest Kamil Oniszczuk? Czy są w tych rankingach zawodnicy, którzy nie sprawiliby ci w ogóle żadnych problemów, a może są tacy, z którymi nie dałbyś sobie rady? Którzy zawodnicy polscy są zawodnikami takimi, z którymi kompletnie nie bałbyś się konfrontacji w klatce, a którzy są tacy, którzy mieliby jeszcze jakieś szanse, żeby cię pokonać?
Znaczy, myślę, że ogólnie jeszcze nie jestem właśnie w, ta, w takich um, artykułach, czy coś o jakichś młodych y, talentach, czy zawodnikach, którzy gdzieś tam zostaną, wypłyną na głębokie wody, to jestem. W rankingu Polski w top piętnaście byłem, ale nie wiem dlaczego nie ma mnie. Jest, myślę, że
Bo może nie uiściłeś opłaty miesięcznej za, <laughs> za, za, za pozycję w tym rankingu.
e, tak, myślę, że jest w tym rankingu wielu zawodników, z którymi bym wygrał. Tak, i gdzieś tam też mieliśmy teraz walczyć z jednym zawodnikiem, który jest wyżej ode mnie w rankingu, ale niestety nie pasował mu termin, nie walczyliśmy. No ale na pewno myślę, że gdzieś tam ta, ta, ta pierwsza trójka tego rankingu to jeszcze byłoby ciężko tak z nimi walczyć, ale potrzebuję czasu, rok czasu i myślę, że będę już mógł walczyć z każdym w tym rankingu na równi z równym, a myślę, że naprawdę wie, wielu zawodników bym pokonał już dzisiaj, nie, z tego rankingu, ale to wiadomo, nie ma, nie ma co mówić, rzucać nazwiskami, to przyjdzie na to czas, bo to trzeba być cierpliwym w sporcie, spokojnie, krok po kroku, szczebelek po szczebelku. Ja nie chcę się tam gdzieś pchać jakoś mega szybko na siłę, nie, wolę sobie tutaj teraz mam kolejną walkę, wygram ją, kolejną, wygram ją, może zasłużę na walkę z kimś o bardziej popularnym, który jest wyżej w tym rankingu, wtedy będę miał szansę taką windę, wygram znowu, skoczę wyżej, szczebelek po szczebelku.
Jesteś w treningu w sumie całym rokiem, widzę cię na sali za każdym razem, jak tutaj jestem. Jestem pewnie rzadziej niż ty, ale nawet jeżeli przejazdem wejdę sobie tutaj na dół do sklepu i wejdę pogadać o pierdołach do góry, to zawsze tutaj siedzi Kamil Oniszczuk. Czy to znaczy, że jesteś yy, zawsze gotowy do walki, gdyby na przykład wypadła jakaś gdzieś tam opcja, w której nie miałeś się bić i zaproponowano by ci jakieś zastępstwo, to wchodzisz z punktu?
No ogólnie jestem tutaj dwa razy dziennie, każdego dnia przez cały rok. Yy, czy ja mam walkę, czy nie, to zawsze trenuję, bo szczerze mówiąc to była praca, nie, mam, nie miałbym co robić, tak? Jeżeli nie pójdę na poranny trening, no to potem mi się nudzi do wieczornego, no bo ile w tym domu można siedzieć. Yy, dlatego cały czas tu trenuję. Mógłbym ogólnie wchodzić zawsze, do, wejść do klatki na przykład z dwutygodniowym wyprzedzeniem, ale też nie lubię czegoś takiego, bo lubię mieć fajnie cykl przy, przygotowawczy rozpisany, tak? Najpierw buduję siłę, potem wytrzymałość, Różne też są treningi pomiędzy tymi cyklami, później nieraz są dłuższe, nieraz są krótsze, dlatego wolę wiedzieć szybciej o walce, ale gdyby kiedyś się zdarzyła taka sytuacja last minute, że za dwa tygodnie będzie, kurde, mega duża walka i wypadł jeden z zawodników, no to wiadomo, że i dostałbym propozycję, to wiadomo, żebym wskoczył, tak? Ale na spokojnie, na szczęście Babilon M M A mi daje, mówi mi, informuje mnie o gali najpierw i potem się pyta, czy chcę walczyć. Yy, czyli ja wiem, dwa miesiące z wyprzedzeniem dwóch miesięcy, że na przykład wtedy i wtedy będzie gala, no to ja mówię spoko, tutaj rozmawiam z trenerem Andrzejem, tutaj rozmawiam z moim trenerem Markiem Drażyńskim, tutaj rozmawiam z moim przyjacielem Adrianem Malińskim, coś tam sobie kminię w głowie, układam ten plan, przygotowuję się i wchodzę do klatki wtedy pewny swoich umiejętności, bo wiem, że przepracowałem pewien okres bardzo sumiennie.
W poprzednim wywiadzie y, powiedziałeś, że bardzo dobrze układa ci się sprawa, w, praca z Babilonem M M A, z organizacją, że jesteś bardzo zadowolony, że warunki są dobre, no ale oczywiście wygrałeś y, kolejną walkę. Mm, Czy te warunki się polepszyły? Y, czy, czy dali ci więcej pieniędzy i powiedziałeś też, że nie chciałbyś mm, walki w K S W. Czy coś w tej kwestii się zmieniło?
Znaczy, no na początku polepszyło się z tego względu, że tam w kontrakcie jest napisane, że jeżeli wygrywasz, to idą te, pie- te pieniądze się jakoś tam zwiększają. Aczkolwiek jestem gdzieś, nie będę ukrywał, na końcówce kontraktu. Wszystko zależy od tej przyszłej walki, no ale wiadomo, jeżeli wygram, kontrakt się zaraz będzie kończył, zaczniemy negocjacje na nowo, no i wtedy te warunki się tak naprawdę poprawią i wtedy chętnie wysłałem ofert wszystkich organizacji, yy, ale wybiorę tą gdzieś najbardziej korzystną, która najbardziej mi pasuje, bo wiadomo, to jest sport, trzeba być indywidualny, trzeba być trochę samolubny i trzeba wybierać yy, to, co jest dla ciebie najlepsze na dany moment, więc muszę najpierw wygrać, potem gdzieś tam już będziemy na końcówce kontraktu, czy ten kontrakt się skończy i dojdzie negocjacje, kawka, jedzonko, wiesz jak to wygląda, nie?
Czyli na poprzednim wywiadzie mówiłeś, że raczej nie jesteś zainteresowany pójściem do K S W. Teraz jeżeli wysłaliby ci dobrą ofertę, to, to rozważyłbyś to jeszcze.
Znaczy, nie wiem, czy bym rozważył. Na pewno mogą wysyłać oferty, nie? Wszyscy mogą wysyłać, różne organizacje mogą wysyłać oferty, a czy ja je będę rozważał, to zależy jak będą ciekawe, no ale też nie jest tak, że ja mam jakieś parcie, żeby tam gdzieś iść, czy gdzieś tam walczyć, bo takiego parcia nie mam po prostu. Jeżeli, nie wiem, niektórzy zawodnicy tak patrzą na to, że muszą gdzieś tam być. Ja nie muszę, moim celem jest tam w przyszłości za kilka lat mieć pas U F C i to jest mój cel, do którego chciałbym dążyć, a gdzie się będę bił, no mogę się bić z, z dalej w Babilonie, bo też jest fajnie, mogę, <clears throat> czy mogę rozważyć inne oferty innych organizacji, jeżeli będą naprawdę korzystne, ale nie ma, nie jest tak z mojej strony, że ja mam parcie gdzieś i, i że chcę gdzieś iść po prostu, tak? Czyli to nie jest tak, że ja chcę bardzo gdzieś iść do Fenu, do K S W, czy gdzieś do Bellatora, nie. Ja dostanę ofertę, mogę ją przeczytać, na razie walczę w Babilonie.
No w sumie najważniejsze, co chcielibyśmy wiedzieć, bo zbliża się twoja walka, pewnie, pewnie wszyscy fani myślą, że ten wywiad by miał być właśnie o tej walce, no to pytania, no przecież mamy przeciwnika, którego tym razem dostałeś, bardzo mocnego, znowu nie jesteś tutaj faworytem, bardzo doświadczony zawodnik z czarnym pasem, może powiesz nam, kto, kto, kto to jest, kiedy będzie ta walka i jak twoje odczucia co do tego zawodnika, czy robi na tobie wrażenie to, co jest wpisane w jego C V?
A kiedy puścisz to? Kiedy?
Puścimy to wywiad kiedy? Niedługo? Puścimy niedługo, puścimy przed walką.
E, no, no to kiedy? No to od dzisiaj za dwa tygodnie. Nie wiem, kiedy to puścisz, więc wtedy nie wiem, ile czasu będzie.
A kiedy, jaka jest data gali?
dwudziestego piątego stycznia. E, mój w Żyrardowie, tak, do oglądania na Polsat Sport, y, Super Polsat, Polsat Otwarty, y, a chyba nie moja walka na Polsacie Otwartym jeszcze, a mniejsza z tym.
W Żyrardowie, tak?
Y, no, mój przeciwnik to Guilherme Cadena, Brazylijczyk, y, posiadający bilans tam dwadzieścia pięć zwycięstw, piętnaście porażek, dwadzieścia jeden zwycięstw przez poddania, czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu. Dobry zawodnik w parterze, gdzieś tam chaotyczny, niebezpieczny w stójce, yy, skacze pomiędzy kategoriami, bo bił się w siedemdziesiąt kilo, bił się w siedemdziesiąt siedem kilo, no i też ma zwycięstwa nad Polakami, yy, ostatnio dwóch poddał, więc no muszę wziąć za chłopaków rewanż i pokonać go, no skoro pokonał moich rodaków, to muszę go ja pokonać za nich. Jeżeli on, im się nie udało, no to ja to zrobię.
Na tej samej gali będzie się bił jeszcze twój klubowy kolega, wspomniałeś już o tym wcześniej, może coś więcej na temat tej walki.
No tak, walka wieczoru to Michał, Michał Kita versus Artur Głuchowski. Naprawdę Artur Głuchowski jest w świetnej formie i pokaże po prostu, co potrafi, wróci po przerwie. Myślę, że nie jest faworytem w tym pojedynku według opinii publicznej, no bo wiadomo, Michał ma więcej walk, jest tam bardziej doświadczony, walczył o pas K S W, walczył gdzieś tam w Bellatorze. Artur nie, ale Artur tutaj ciężko pracuje, bardzo dobrze sparuje, jest bardzo mocny i myślę, że może to zakończyć w pierwszej rundzie, bo naprawdę jest turem.
E, Oczywiście jeszcze kilku innych naszych klubowych kolegów będzie miało niedługo swoje walki, e, między innymi Łukasz Dziudzia, który się tutaj rozgrzewa do porannego treningu. Łukasz, przypomnisz, kiedy masz walkę?
Jeszcze nie jestem pewien, czy będzie to...
A, jeszcze oficjalnie nie możemy powiedzieć, ale jeszcze jest... O właśnie. Wiadomo coś o tej twojej walce, czy jeszcze nic nie mówimy?
Niby wiadomo, ale jeszcze wolę nic nie mówić.
Dobra, to powiemy o tym następnym razem. Jest jeszcze Piotr Kuberski. Piotr Kuberski, przypomnisz, kiedy i z kim będziesz się bił? Przypomnisz, kiedy i z kim będziesz się bił niedługo?
dziewiątego lutego Kuba Kamieniarz, Piotr Kuberski na gali.
Night of Champion.
No właśnie, zapraszamy na walki naszych klubowych kolegów, zapraszamy do wylajkowania profili fanpage naszych wszystkich zawodników, którzy teraz się biją. Kamil Oniszczuk może powie jeszcze chwilę o sponsorach i łapiemy pewnie niebawem. O, jest jeszcze nasz trener, ostatni Mohikanin.
Witam wszystkich.
Słowo do ostatniego Mohikanina. Dobra, yy, pozdrawiamy sponsorów i kończymy tą gadkę, także Kamilu, minutka dla Ciebie.
Tak, chciałbym podziękować tutaj firmom, które mnie wspierają co miesiąc. Tutaj jest Metal Surf, Ekobudowa, Welti Little Pets, której nie mam na, na tej koszulce. Też chciałbym tutaj restauracja Mafia, Bookpool, salon mojej mamy, Wlewy Pro. Jest jeszcze tych sponsorów ogólnie więcej, jak co walkę, gdzieś tam będą na koszulce przed walką i będą zareklamowani na walce, ale dzięki wszystkim, którzy mnie wspierają, wszystkim fanom, gdzieś tam kibicom, których jest coraz więcej. Mało, ale coraz więcej. Mam nadzieję, że kiedyś będzie ich tak dużo, jak ma Pakol.
Jeszcze mały komunikat do K S W, dajcie w końcu walkę Michałowi Andryszakowi, bo chodzą słuchy, że boicie się wpuścić go do klatki. To tyle, dziękujemy, pozdrawiamy. Piona.